Hej, hej, witam serdecznie z tej strony Seed. To jest kolejny odcinek z gry Trans-Siberian Simulator Railway. Moi kochani, no udało mi się już teraz bezkolizyjnie podpiąć te wagony. Kierunek Nowosybirsk. Czas na dostarczenie wagonów mamy godzinę. Tutaj w lewym górnym rogu jest właśnie ta informacja odnośnie czasu, który nam pozostał do wykonania zadania. Dobra, zatrzymaj lokomotywę w taki sposób, w jaki powinno to się robić z podłączonymi wagonami. No to żeś pomógł. Dobra, ustaw rączkę główną hamulca w pozycji hamowanie robocze. Gdzie to będzie? Tutaj, hamowanie robocze, dobra. To hamowanie jest najbardziej optymalne, tak? Jest bardzo delikatne, a ciśnienie spada bardzo powoli. Hamowanie w pozycji hamowanie robocze, ustawione na wyższych pozycjach jest mocniejsze, ale ciśnienie spada szybciej. Trzeba będzie częściej uzupełniać. Hamowanie awaryjne najskuteczniejsze, dobra. Pociąg się zatrzymał, dobra, dobra, dobra. Czuwak. Pyk, cisza. Przygotuj hamulec ponownie. Aha, czyli muszę teraz te ciśnienie wyrównać, tak? Serwis. Dobra, tu nam ciśnienie wzrosło. Tutaj, cyk, do przodu. No to ruszamy w takim razie. Trasę. Przestrzegaj znaków sygnałów kolejowych. No dobra, tutaj po drodze nam jeszcze później te pantografy gdzieś kazali opuścić, nie? Ale to gdzieś tam w międzyczasie było. Dobra, rozpędzamy się, słuchajcie, pomalutku. Dawaj jeszcze trochę. O, za mocno. To już nam lampka się zapaliła. Dobra, my tu mieliśmy jakieś oświetlenie kabiny. Odpowietrzenie z rezerwuaru, to nie. Odpowietrzenie, oświetlenie aparatury pomiarowej. O, to już sobie włączymy. Prawe światło buforowe. Lewe światło buforowe. Światło projektora. Podgrzewanie rączek. Cyk. Oświetlenie kabiny. Słabe albo jasne. No na razie zrobimy te słabe.
Nie wiem, co tutaj właśnie jest, to światło buforowe, lewe, prawe, światło projektora, no nie wiem, to może się gdzieś po drodze dowiemy jeszcze. Kurde, zamykaj drzwi, panie. No, bo nam tu wywieje. Jaka różnica w temperaturze, zobaczcie, tu mamy 1 stopień Celsjusza, w kabinie mamy 14. No kurde, dużo, nie? Właśnie, trzeba by coś wypić. I bananka sobie jeszcze ogarniemy przy okazji. I dawaj, panie. Cyk. Okej. Dobra, ja myślę, że możemy klucz przełożyć tutaj, nie będzie potrzebny. Weźmiemy sobie pistolecik, tak, w razie czego. Coś do picia jeszcze mamy? Kurde, ja tylko jedną butelkę mleka kupiłem. Słabo. Dobra, trudno. Dojedziemy na miejsce, to sobie coś kupimy. Zwolnij przed następnym sygnałem. Aha, czyli możemy już jechać, tak? Do 60 na godzinę. Dobra, my mamy ile? 30 prawie. No to pomalutku się rozpędzamy. Dawaj tu jeszcze z dwa oczka do przodu. O, teraz nabieramy prędkości. To mam też, no może też zamknę, co? O. Tutaj też powinno się zrobić cieplej. No jadą świry, jadą z tym, z wunglem jadą. Ciekawe, jeżeli chodzi tutaj o ten czas dotarcia do tego Nowosybirsk, czy te 54 minuty to taki czas w zupełności, czy trzeba jednak się troszeczkę sprężać, nie? 40 na godzinę jedziemy, to trochę szybciej. Pamiętaj o zresetowaniu silników, gdy opuścisz pantografy. Następnie podniesiesz się ponownie, dobra. Dawaj ciutkę szybciej. Radyjko?
Ej, normalnie, no kaseciaczek taki, nie? Fajny. <laughs> Ale no, chłopie, się tu gibiesz jak do opuszczenia pantografów. Dobra. Opuść pantografy, proszę bardzo. Dobra. Tylko w sumie, wiecie co, ja nie zauważyłem, czy na tych słupach też są te znaki, nie? A, tutaj są. Przy tym. Przy torach na słupkach. Okej. Podnieść pantografy. I trzeba KVC zresetować i BV1 też, nie? Dobrze jest? Zwolnij przed następnym sygnałem. Ile my jedziemy? 46. Dobra, ciutkę może tu.
Внимательно. Настало время выполнить твое первое задание. Нашему положению угрожают враждебные группировки. Мы должны показать им, что ради защиты наших интересов мы пойдем на все и прибегнем к самым решительным мерам. Ближайший железнодорожный мост – ключевой пункт для логистики дзержинской группировки. Через него идет контрабанда оружия, наркотиков, денег. Все идет через этот пункт. Если мы его разрушим, это нанесет им сильнейший удар. Мы парализуем их действия и лишим возможности влиять на ситуацию. Я верю, что ты сделаешь все необходимое, чтобы достичь наших целей. Жди дальнейших указаний.
Dobra, bo tutaj nam każą się zatrzymać przed następnym sygnałem kolejowym. To byśmy chyba musieli na 0 zrobić. Bo ja nie wiem, w którym miejscu muszę się zatrzymać teraz, nie? Żeby za chwilę nie było, że ja nie wiem, coś przywalę i <laughs> znowu będzie koniec gry.
Hamuj, hamuj, bo tam chyba jakieś sygnały kolejowe są znowu. Hamowanie awaryjne. Tutaj mamy jakieś rozdroże. Nie wiem, tutaj mam się zatrzymać, czy jak? Bo... Dobra, robimy tak, z powrotem na serwis. Ciutko się cofniemy, bo chyba troszeczkę aż za bardzo wjechałem tu. Żeby czasem nie doszło do kolizji. No jedź, jedź. Cofaj. Już troszeczkę przejechałem za te światełko, nie? No właśnie, tu... O, jedzie, jedzie coś tam z naprzeciwka, czyli musimy przepuścić pociąg, wtedy my będziemy mogli ruszyć. Dobra, zatrzymuj się, już starczy. Hamowanie robocze, o. Czyli nie na serwis, tylko my musimy pozostać w tym hamowaniu roboczym, tak? Dobrze rozumiem, bo... Tutaj nie mogę tego tak... No już, już. Tak do końca ogarnąć właśnie, jak tu są te wszystkie tryby hamowania tej lokomotywy. Dosyć skomplikowane, przynajmniej tak na początek. Dobra, dawaj na serwis. Możemy jechać, tak? Tak, możemy jechać. No to ruszamy dalej. No już przeszliśmy ten etap, gdzie demo... Ej, kurde, tył, nazad, nie. Tu trzeba przełączyć, że do przodu jedziemy. O, teraz możemy ruszać.
Dobre, jedziemy do przodu. No ten etap, gdzie demo się kończyło, już jest za nami, więc teraz coś nowego. Rozpędzamy się pomalutku. Nie wiem, czy ja dobrze włączyłem te chłodzenie silnika na wysokiej prędkości. Też nie wiem właśnie, kiedy to włączać, kiedy nie. Bo tu w ogóle chłodzenie silnika na niskich prędkościach mamy wyłączone. Tutaj trzeba bacznie obserwować właśnie te sygnały, które dostajemy. To jest istotne w sumie, żeby nie doprowadzić tu do jakiejś kolizji. Bo to będzie katastrofa w ruchu lądowym. Kurde, a za to się idzie siedzieć. Trafimy z powrotem do łagru. Dobra, tutaj ciśnienie 4,5 kg na tą coś tam, coś tam. Dobrze.
Никита ждет тебя на другой стороне моста. Возьми у него пакет и взрывчатку.
No właśnie, bo tutaj ten kolega coś tam tu wspominał, ale tak trochę... Postępuj ostrożnie na najbliższej... Aha, czyli już zniknęło. Dobra, mamy odebrać od kogoś paczkę za tym mostem. My tu w międzyczasie, jak ogarniamy te transporty, mamy jakieś tam zadania dla mafii jeszcze wykonywać. Kurde. Nie będziemy tak tutaj cisnąć. Pomalutku trzeba będzie się zatrzymać. Odebranie paczki i ładunku wybuchowego od Nikity. O kurde. Będziemy kogoś wysadzać, słuchajcie. Tu się przełączymy na hamowanie robocze. Aha, czyli ja wtedy tego nie muszę używać. Dobra, pomalutku. Bo to jest kawał lokomotywy, nie? Zatrzymać to, to jest... No, trzeba sobie wyrobić taki nawyk odpowiedniego momentu, żeby rozpocząć hamowanie. To nie jest takie sobie, słuchajcie, hop siup.
640 metrów, dobra. Jeżeli zatrzymamy się ciutkę wcześniej, najwyżej podejdziemy tam do tej całej Nikity, czy... Bo myślę, że to jest jakaś dziewczyna, nie? Dobra, dawaj. Zrobimy tak. Ciutkę przyspieszymy. Mamy przyspieszać, a nie zwalniać. Hopy. Tu mamy serwis, tu mamy odblokowany hamulec. No to jedź. Najwyżej sobie zahamujemy tym tutaj hamulcem, jak ustawimy na robocze. To wtedy w miarę efektywnie hamuje. Dobra, to jeszcze troszeczkę. Dobra, zjemy sobie bananka w międzyczasie. Nie wiem, czemu ten poziom kaca nam rośnie, jak my w sumie nic nie piliśmy. Może właśnie trzeba by browarek sobie walnąć. Mamy tu w ekwipunku browarek? Nie kupiłem browarka. Ale lipa. No to kiepsko. Dobra, jakoś sobie poradzimy. Dojeżdżamy, słuchajcie, pomalutku do tej Nikity. Tutaj gdzieś się zatrzymamy. No to byśmy musieli tam kawałek dalej chyba jeszcze przejechać, bo tu ja nie przejdę tędy. Dobra. Dawaj. Jadą świry tam. Nie szczypiemy się.
O, 100 metrów i teraz pomalutku zrobimy to, słuchajcie, w ten sposób. Hamowanie robocze. Pięknie nam to wyjdzie. Rzekłbym, że prawie idealnie. No zobaczcie, co do tego, co do metra. Stoimy? Stoimy, dobra. Idziemy odebrać paczuchę.
Ради этого момента я трудился часы, дни и недели напролет. Как пиротехник я творю волшебство в воздухе. Разноцветные вспышки и узоры — это словно мои кисти, рисующие восхитительные картины в небе.
No dobra, dobra, nie rozgaduj się, dawaj co masz.
Я ухожу отсюда. Я всегда должен действовать профессионально и заботиться о безопасности.
Заложи взрывчатку на мосту. Только смотри, не взорви при этом свой поезд. У тебя на это 15 минут.
Jak na moście? O kurde. To ci historia. Ja cię kręcę, a nam zostało 40 minut, żeby dojechać do Nowosybirsk Główny. A to jeszcze nam takie tematy naciskają, nie? A my ten pociąg mamy dosyć długi, to teraz żeby nie było lipy, że my wysadzimy swoje wagony. Bo to ci dopiero będzie. Dobra, czyli wiecie co, wychodzi na to, że my musimy iść, zdążyć podłożyć ładunek i jeszcze odjechać. No myślę, że te 15 minut to na spokojnie damy radę zrobić. O, zwłaszcza, że w sumie wagony już na moście nie stoją. To będzie dobrze. Będzie całkiem fajnie. Gdzie to mam podłożyć? Tutaj jakoś? Aha. Dobra, kurde. Żebym ja zdążył z mostu zejść. Dobra, nasz pociąg jest bezpieczny. Zadanie wykonane, także możemy wsiadać i jechać dalej w takim razie, nie?
Ło! Bum, bum. Misja wykonana. 500 dolarów dostaliśmy. Tylko żeby potem czasem nie było na nas, nie? Bo jak tu sobie gdzieś nagrabimy znowu u władz, to trafimy do łagru i...
Внутри этого пакета чертежи для изготовления бомб. Передай его Борису. Это ученик Никиты. Он ждет тебя в здании вокзала Новосибирск-Главный. На это у тебя 1 час 15 минут.
Aha, czyli dostaliśmy kolejne zadanie. Dobra. No dawaj. A, bo tu nam się już czuwak odezwał, dobra. Hamulec na serwis. Dobra, moi drodzy, mamy przed nami kolejne zadanie do wykonania od tych mafijnych kolegów. Pomalutku będziemy sobie ruszać do przodu. Czy ja mogę tutaj sobie... Tak, mogę zapisać już tak w dowolnym momencie grę, tak? No to bardzo fajnie. To tutaj sobie zapisujemy i w tym miejscu z wami się żegnam. Serdecznie dziękuję za dzisiejsze spotkanie. Słuchajcie, no jak widać zaczyna się robić bardzo ciekawie. Zobaczymy, jak to będzie toczyło się dalej. Oczywiście pamiętajcie, że sekcja komentarzy należy do was. Zostawcie łapkę w górę, zostawcie subskrypcję, kto jest po raz pierwszy i zapraszam na kolejne odcinki. Tymczasem jeszcze raz serdeczne dzięki. Trzymajcie się. Hej, hej.